Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, witam was wszystkich bardzo miło i naprawdę bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Arenkowania. Dzisiaj znowu nic nie banujemy. Fajnie, że jesteście, fajnie, że wpadliście. Życzę wam oczywiście miłego oglądania. Dzięki za każdą łapkę, za każdy komentarz, za każdą subskrypcję i za każde oglądanie. Naprawdę jesteście świetni. Jest was coraz stabilniej, coraz więcej i mam nadzieję, że tak po prostu pozostanie, więc trzymajcie się ciepło. Redukuję obrony. Gramy na gorszaka, moi drodzy. Więc oczywiście, że to jest jakby może nam zrobić gorszak z 45 poziomu. No on jest twardnie. Jak jest to oczywiste trochę ten jakby mrok, ale można i zagrać mrok i światło jakby tu i tu, więc jakby to nie jest taki problem. Fajna ścieżka zielona. Fajna ścieżka, moi drodzy, nawet niebieska pod jakąś balistę. Bardzo fajna ścieżka pod balistę, ale też jest zajebista żółta ścieżka. Bardzo fajna ścieżka, bo jest odporności, jest jakaś wiedza, jest obrona, moral, szczęście. Naprawdę dobre ścieżki mamy i tutaj też do zestawu smoka jest, co nie? Dobre ścieżki są, naprawdę bardzo dobre. To minus inicjatywa jest mega super w orka. Ale dobra, zobaczymy. Na ten moment na razie jest taki plan, aby zobaczyć, jakie czary mamy, nie? Jest szał, jest haste. Więc jakby mi się wydaje, że może dziwnie, ale zagramy na dwie magie. Klątwę słabości miałem, co nie? Bo jakby osłabienie i dezacierpienie. Dobra, osłabienie mamy, bo mamy, ale na podstawce bym to w sumie chciał, moi drodzy, jakby. Ja bym chciał, żeby to zostawiło jakby na podstawce. Jakby, żeby to zostało, wiecie, na podstawce ten mrok. Nie będę was okłamywał, byłoby fajnie, bo jakby nie chcę go mocniej. Ale mistrza gniewu jak najbardziej chcemy. A tak też chcemy. Akurat szał bitewny jest bardzo fajny. Oświecenie chce mi dać, ale no niekoniecznie. Hejs też mamy, więc nie chcę za bardzo. Atak ekspercki ok, obrona jak najbardziej, ochrona stabilne, czy może z wytrzymałości. Nie wiem, czy ja nawet many będę miał na tyle, żeby tyle narzucać, więc może po prostu weźmy sobie ochronę, jakby coś zagrał, na przykład jakieś płonące strzały. Dobra, ale jakby na ten moment bardziej uważam, że muszę sobie... Znaczy, to co zostawmy, bo taktyka spoko. Lepsza magia światła jak najbardziej, ale zastanawiam się, czy w sumie chcę taktykę, jakby chcę jego taktykę w razie czego skontrować, jakby chciał we mnie wbijać, co nie? Więc sobie zostawmy w taki sposób. Mistrza odwołania i tak dalej niekoniecznie. Ulepszone many. Nie wiem, czy boską siłę miałem.
Wichura jest spoko. Perski atak spoko. Łucznictwo dobra, weźmy sobie łucznictwo. Lepsza obrona bardzo przyjemnie. I odporność też bardzo w sumie przyjemnie. Tak chcieliśmy. I w sumie jest ok. No bo nie wiem, czy ten blesk mi jest potrzebny. Którego po prostu nie mamy, więc to wyrzucimy. Mhm. I lepsza mana. Ekspercka obrona, moi drodzy. No nie mam za dużo tej many. Ale nie będzie najgorzej. No jak sobie pójdziemy tutaj, to dostaniemy trochę wszystkiego, nie? Jakby jest ok. Mi się to osobiście podoba. Może akurat pierścionek do minus morali jeszcze będzie. I byłoby mega po prostu zajebiście. Więc ja idę mimo wszystko w tę ścieżkę. Jakby to ten moral i tak dalej jest spoko. Dam jeszcze boosta, będzie się fajnie, bo mamy 16 defa. Bardzo dużo defa mamy. Siły czarów też bym sobie dołożył, ale mi dojdzie, więc też nie najgorzej. Postawa od Kondratek to jest sobie, nie? I tak mniej więcej, no. Moi drodzy, jest w porządku. 4 siły czarów w zupełności wystarczy. 6 wiedzy. Znaczy 4 zaklęcia. Dobra, ja bym sobie szczerze dobrał wiedzy jeszcze. I ataku. Jakby lepiej mieć tej więcej wiedzy niż mniej. I ataku. No on może właśnie może mieć na przykład do zmniejszania siły czarów, no i wtedy będzie problem, nie? Ale łaska na przykład na to akurat też nie działa, więc dobra, idę w lewą ścieżkę, bo buildzik mam ładny. Buildzik mam taki, jaki chcę, więc jakby nie potrzebuję nic więcej. Arty kibel jak złoto. Arty kibel jak złoto tutaj, moi drodzy. Naprawdę, arty to kibel jak złoto, bo nic nie mogę wrzucić. Ani tu, ani tu, ani pierścienia, ani nic takiego nie mamy. Kibel jak złoto, serio. Arty to kibel jak złoto, jakby zajebiste arty tam się trafiły, więc nie możemy nawet tu nic zrobić, no trudno. Ale jeden level byśmy chcieli zdobyć, a z tego braknie, więc muszę sobie kupić jeden artefakt. Najtańszy. No i dobra, no i tyle, nie? Jakby będzie na ulepszenie koni czy coś takiego. Czy coś takiego. Ja nie wiem, czy się szykować na to, żeby się bronić przed wjazdem na przykład. Czy zagrać taką, nie wiem, hybrydę. Czy ja bym zagrał hybrydowo Archanią, dajmy na to, co nie? Żeby skupić na nim ciosy. Jak będzie, nawet jak wrzucę mu tylko osłabienie, to i tak będzie spoko. Mu zmniejszę tego defa, nie? Jak sobie nie weźmie tego. Jak mi światło będzie kontrował, no to trudno, to i tak mamy łaskę, więc w jakiś tam sposób jestem w stanie się tutaj ułożyć do tego, więc mam nadzieję, że się uda jakoś to mądrze zagrać. Jest 11-18, staty są naprawdę fajne, jest jakiś moral, jest jakieś szczęście, jest jakaś łaska. Gryfa tutaj biorę, tego, który bije się wręcz. No nie mam tutaj szału ani nic takiego, ale stwierdziłem, że ten build, który mam, jest według mnie optymalny w tej sytuacji. I się powinien w miarę dobrze sprawdzić. No Gorszak jest silnym bohaterem. Nie oszukujmy się. Bardzo silnym. Herszt naprawdę robi robotę. Potrafi pierdzielnąć. Ale ja tutaj się w razie czego ochronię przed wjazdem, czyli wezmę tego strzelaka, który jednak strzela z bliska bardzo mocno. Który strzela z bliska bardzo mocno, żeby się tutaj mimo wszystko jednak uchronić przed jakimś tam ostrym wjazdem od jego strony. Tak bym to widział, mimo wszystko. Tak bym to widział, nie? Jakby tak to widzę. Dobra, mówiłem później tą kasę brać, ale dobra, bo bym dostałbym logistykę czy coś. Dobra, no sprzedajemy artefakty, bo ich po prostu nie potrzebujemy. Po prostu ich nie potrzebujemy i dostaliśmy mistrza odwołania. Nie miałem... Miałem odbicie, moi drodzy. Nie wiem, czy miałem, ale mimo wszystko wolę wziąć. Bo jak miałem, to mi się może przydać. Wiem, że może mi zbić siłą ponad magii, ale mi się wydaje, że miałem odbicie, więc w razie czego lepiej mieć, już trudno. Nie za dużo mogę ulepszyć rzeczy, bo trochę mnie pokosztowało wszystko. Raczej sądzę, żebym więcej nie... Czyli mi się wydaje, że więcej nie jestem w stanie tutaj <laughs> na ten moment poulepszać. Tak, mimo wszystko weźmiemy sobie chroniącego na spokojnie. Defującego troszeczkę gościa. Tutaj konia znów bieganie mimo wszystko. Archa ciebie, łysego z ciebie i strzelca, moi drodzy, tego z pełnej czy tego z niepełnej? No z tego z pełnej to przynajmniej z pełnej to jeszcze tak uderzy, nie? No i to jest pytanie. 4000, ile mogę ich ulepszyć? 4000, 2. No to 10, ile to by kosztowało? Dobra, 10 mi się wydaje, że jestem w stanie, bo to jest 4 i 3. Dobra, jeszcze 5 mogę, mi się wydaje, na spokojnie tutaj. Nie tu, tylko tu. Tak, teraz i już więcej nie, bo mi może braknąć. Dobra, i precyzyjny strzał, moi drodzy, bo jak mi podejdzie, to dostanie takiego shota w twarz. Że szok, nie? Wolę shota w twarz, żeby dostał.
Wyniszczające rany, bo jakby weszły, byłoby spoko. Mogłem jeszcze coś ulepszyć w sumie, ale w taką kombinacją zagramy. Taką kombinacją zagramy i zobaczymy. Zobaczymy, jakie on rozbicia wziął. No jest fajnie w sumie, nie? Jakby jest okej na moje oko. Łaska też zrobi też swoje. Jak nie ma rozbicia, no to światło to będę bardzo szybko się ruszał. Prawa moc też mnie podbustuje. Wydaje się być w porządku, nie? To grupowe osłabienie też mu zbije z tego defa. Okej, czyli wjazdowy jest herszt, więc spoko. Więc jak jest wjazdowy herszt, to lepiej, że wziąłem sobie babeczkę od strzelania na pełnej. Znaczy łucznika, więc wyjdzie to lepiej. Ten strzelak jest wolniejszy, ten jest wjazdowy. Wjazdowa widzę wersja jest jego ustawienia, spoko. Więc zobaczymy co i jak, ile on ma tam ataku. 13, 13, 6, 4, może mieć to. No i dobra, jak my tu się chcemy poustawiać? W jednym kącie wam powiem się poustawiamy. Jakby w jednym kącie, moi drodzy. No nie chcę zbicia z blisko, dobra, no jakby tylko tamtego z tyłu nie chronię od strzelania. I w sumie jakby bliżej, żebyś miał więcej ten kompetencji trochę miękkich. Tak. I ciebie tu, żebyś chronił mnie od strzelającego. A chłopek to chłopek, roztropek, co może po prostu stanąć tutaj, nie? Wyżej szybko zginie, bo mi tam nie wlezie. Dobra, ja bym tu się tak ustawił. No i fajnie. Chłopek, roztropek. Jest unik, jest wytrzymka, spoko, czyli kontrujesz mnie w tym przypadku, spoko, loko. Jakby sprawdźmy, czy mi jak mocno mi zbił siłę czarów. Nie zbił mi jakoś mocno. Czyli stoi sobie z tyłu na spokojnie. Dobra, to my też na spokojnie tutaj. Na spokojnie, zobaczymy jak to będzie. Chłopek, roztropek, ten. Ja lecę wiadomo w tutaj, bo jak mi tutaj będzie chciał podchodzić, to żeby był zmuszony do bicia. I nie ma. Jakby, moi drodzy, nie ma tutaj zmniejszania, to...
To boską na ciebie po prostu. Dobra. Okej. Czy ja chcę tobą pobiec? No niekoniecznie chcę tobą pobiec. Slowa dostałem, ale ja sobie rzucę zaraz w sumie haste'a. 17 mogę zbić. Na razie sobie powejtujemy, nie? Na razie sobie powejtujemy. Mhm. Slowa mi rzucił. No i dobra, no jakby okej, nie? Mi się nie śpieszy, bo ja się muszę zboostować, co nie? No od gryfa na pewno dostanie. Gryf swoje tak zawsze bije, tak czy tak. Zawsze gryf swoje bije. Będzie spoko. No z gniewu dostanę. Coś czuję. Coś czuję, że z gniewu mogę dostać. Zobaczymy, jakie też ma krzyki, nie? Chłopek roztropek, nie? Chłopek roztropek. Chłopek... Powiem wam, że zmoralował, ale mimo wszystko i tak go gryf tam dopadnie. Tak coś czułem, że będzie fokus w ciebie. Tak coś się spodziewałem. No ma to sens. No potrzebnie moralujesz, ziomeczek. Niepotrzebnie. Lepsze rozbicie mroku. Więc ja na razie, moi drodzy, na spokojnie. Lepsze rozbicie mroku. No wiadomo, grupowe prawa, moc, grupowy hejścior. Czy na razie po prostu łaskę, żeby mieć się zboostować, nie? Morale i tak dalej. Na plusie fajnie mieć. Fajnie mieć na plusie. Fajnie mieć na plusie. Jak najbardziej. Jak dam waita, to będę za tobą, no trudno. A nie, mego herek jest dopiero tam, więc jakby jest ok. Jakby ja go chcę tutaj... Chłopka roztropka muszę przerzucić. Chłopka roztropka muszę przerzucić bliżej tutaj. Chłopek roztropek mi tutaj będzie pomagać. Nie wiem, czy ja po prostu też nie pojadę za chwilę, nie? Moralowanie, no daje mu boosty do szału, bo chyba to ma wzięte. Może ma, może nie ma, nie wiem. Może ma, może nie ma. Dobra.
Chłopek roztropek leci do boku. Aby... Kusi! Tylko będę wtedy na pełny jakby. Dobra, ja sobie potem rzucę haste'a. Mhm. Nie powinienem strzelać, mówiąc szczerze. Może powinienem, może i nie. Może i nie. Zobaczymy. Jakieś wyniszczające? No wiadomo, chłop dostaje dużo obrażenia, jest to oczywiście oczywistością. Nie ma co tutaj się zastanawiać. On powinien wiedzieć, że ja mam haste jakby. Jakby nie sięgam mimo wszystko dalej na pełnej. Ale łaska mnie podbustowała, no takie są fakty. I w tym momencie ja pojadę w tych dwóch ziomeczków tutaj. Mimo że nawet dostanę z pełnej strzały. Okej. Ja na razie tutaj sobie rzucam haste'a. Czy prawą moc, moi drodzy. Dobra, hejściora, boostnijmy się do przodu. Super. Nie no, zbyt zajebiście się ustawili pod to, żeby tego nie zrobić. Po prostu, zbyt zajebiście się pod to ustawili. Dobra. Zbyt zajebiście się pod to ustawili. Mimo wszystko, że gryf tutaj ten, ale gryf może wyląduje sobie tu. Byłoby miło. O Jezus, ale dostaniesz. Dobra, uciekł tak trochę chuj. W sumie chyba dobrze nawet uciekł. Dobra, strzeliśmy na pełnej. No, gryf się ustawił tutaj. To też jakoś nie najgorzej, nie? Też jakoś nie najgorzej. Dobra, gryf trochę pobijał ich. No, zbił im szały na pewno, nie? By nie sięgam, tu gdzie wzrok nie sięga, to nie sięgam. Ale na spokojnie, no zbiłem mu jedną dobrą jednostkę dość mocno. Gniewik też już będzie mniej bił, bo dostał ten i ten. No to też mu szały pozbijałem.
Też muszały pozbijałem, będziemy się zastanawiać, nie? Co tutaj będzie wskrzeszane jakby. Dobra, czyli nie chciał podejść, czyli się cały czas boi, ale mimo wszystko i tak jest na pełnej, więc strzelimy. Dobra, super. Wskrzeszenie teraz, moi drodzy, będzie wskrzeszenia konia, bo konik dostał. A tylu koni to jest naprawdę przyjemnie. Okej, wait. Git. Okej, ile ty masz szybkości? Nawet przyjemnie. No i dobra, rzucił to, spoko, niech tak zostanie. Trudno się mówi, żyje się dalej. Zbijesz mi chłopka, rozumiem. Jak najbardziej rozumiem, że zbijesz mi chłopa. O, nie wiem, czy to był dobry pomysł. Wiem, że nie był zbustowany, ale to jest gryf. To jest gryf, on oddaje kontry. On oddaje kontry. Ja na razie tutaj się sprawką mocnuję. Super. Mhm. Osłabienie weszło. Niezbyt fajnie. Nie wiem, czy on odda swojemu też. Fajnie, super. No spokojnie do tyłu sobie ustawmy się. Nie ma co się tam śpieszyć w żaden sposób. W żaden sposób nie ma co się tam śpieszyć. Tego z tyłu trzeba jakoś wystrzelać. I pojedyncze dezo może jak wejdzie. W sumie mogę rzucić w razie czego. Man jeszcze mamy dużo, boosty mamy nawet zboostowane. No to słabionko też sobie rzucimy, na spokojnie. Na spokojnie tutaj. Tego z tyłu muszę postrzelać, bo żeby on mnie nie męczył po prostu. Konik, konik, biega koń na biegunach. Przyjaciel wiosny, uśmiech radosny. I dobra. Ja w ogóle, wiecie, to się tak ustawię, że może mi chcieć zbić tego gościa z tyłu. Nie mam wskrzeszeń, więc nie będę, ale mam strzelanie. Mam też łucznictwo. Na pełnej strzale mam... Ciebie nie mam chyba na pełnej. Bardzo przyjemnie. 5, 6, 7, ale ten chroni tak naprawdę, więc jakby...
Bo tak to tu mam, dam mu wejście do ciebie, nie? Dam mu wejście do ciebie. Nie wiem, czy bicie gościa jest sensowne. Dobra, bijmy go, nie? Jakby i tak strzelę może w co innego. Gryf trochę jest w pupie, ale gryf prawkę chociaż teraz dostał. <laughs> Gryf trochę chociaż prawkę dostał. Ten mnie z tyłu strzela. I dostał strzał. No okej, no. Przyjemnie oddał gryf. Uff, naprawdę bosko oddał. Nie mam go dużo, ale oddał naprawdę dobrze. Twardy jest, nawet łaski nie ma i tak dalej, ale to jest gryf. On jest twardy, moi drodzy. On jest twardy. To on się zwinie, jak mu oddam z kontry przecież. Dobra, jakby. Pozbędźmy się ciebie. Mhm. Okej. Dobra. O Jezus, ale to zaboli. No nie aż tak jakbym chciał. Ale bo szału było dużo, po prostu bardzo dużo szału było. I okej. Słowa dostałem. Chłe, chłe. Dobra. Okej. I teraz to grupowe osłabienie. Zmniejszymy jeszcze defy. Super. Git. I potem jeszcze haste'ciora rzucę na wszystko. Dobra, no ten już nie bije dużo. No ale koniem wybiegniemy sobie chyba teraz. Albo nie jeszcze, koniem nie będziemy wybiegać. Konik w ogóle ma trutkę na sobie. Niezbyt trutka, nie jest miła. Ale dobra, wait. Okej. Muszę wychodzić z tej formacji, nie? Muszę. Moraluję, on strasznie sobie dużo szału zaraz dobija, więc jakby to nie jest fajne. Dobra, bardzo mocno moraluje, strasznie mu moraluje, a przecież miałem... O, 5 morali ma. Dobra, 7 to nie strzeli za dużo. I... Tak zbiło sporo. <laughs> Dobra, ja wylecimy do przodu, moi drodzy. Nie ma co tutaj stać. Hejścior teraz wejdzie, żeby wszyscy mieli. Bum. No i dobra.
Okej, fajnie. Bum. O, no nie dobiegam, a myślałem, że będę dobiegał. Trochę się zmarnowało. Ale jakby ten chroni ciebie, żebyś ty mógł potem podlecieć i go zapierdoszyć. Takie są fakty. Takie są fakty, moi drodzy. Dobra, a ty nawet bijesz, mimo że jest was 7. Mhm. Super. Jeszcze prawkę moc. Bo wiem, że nie dochodzę. Ale to bez znaczenia. Bo bije po prostu zbyt dużo. Starczy, że mu szał zbije i już go nie ma. Takie są fakty. A mam jeszcze dużo jednostek, no. No dobrze w sumie ustaliliśmy się, jakby w miarę przyjemnie. Mhm. Okej, super. Okej, <laughs> ten nawet 7 strzelił, nie? No jednak boosty mamy, prawka, haste, łaska na przykład, to robi dużo, nie? No ogłuszenie widzę nawet ma, w sumie intrygująco. Ale to i tak bez znaczenia już, szczerze powiedziawszy. Dobra. Bo już szał mu zbiłem. Więc jakby teraz jesteś bardzo squishy. I łatwo będzie cię klepnąć. Dobra, jeszcze łaskę sobie zboostujmy, bo gryfek nie miał. Okej. Bum. Dobra. Bum. Gryfek nie ma jak tu się zmieścić nawet. GG, GG, GG. G, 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 G. Dobra, gryf się zmieścił, by jakby mi zabił. Boom. Thanks for games. Boom. Balista dobije. Wygraliśmy. Dwie fajne giereczki w sumie były. Dzięki za... O, wyszedł, kurde. Prawie mu zabiłem jednostkę. Wisior mistrzostwa miał. Wisior mistrzostwa miał. Miał odporności, miał... Do tego miał taki moral. Okej. I to miał jeszcze. W sumie miał nawet spoko. Ten bijał mu się szał nawet przyjemnie. Ale dobry buildzik był, naprawdę dobry. Dzięki. Dzięki za gry. Dobra, to ci powiem na żywo. Trzymajcie się ciepło, dzięki za oglądanie, był naprawdę dobre odcineczki były. Mam nadzieję, że się podobały. Zostawcie łapkę, suba i każdemu, kto dotrwał do końca, wysyłam serduszka i życzę miłego dzionka. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!